Kariera jeszcze przede mną. Jest wielka dziwna i nic nie mówi. Moje życie jest tak dla ludzi. Grające, uśmiechające, nic nie widzące. Będę sobie tworzył, będę sobie grał, będzie coś jechało, powiem tralala. Wytworzymy wszystko, co ma być i będzie dobrze, dobrze żyć. Na starość myślę, na emeryturze zagrać sobie muzę, a kiedy stchórzę, to wypierdalać będę z jakiejś scenki i robił będę dziwne kurwa dźwięki. To będzie kurde mój wielki koniec, bo nie jestem Don Wasyl i wszystko o nie. Kochani moi, miałem lekki strach, lecz do was powróciłem, bo chcieliście tak. Powiem krótko do was, bałem się wtedy, kiedy kosy i cegły za mną leciały, się bałem, bo goniły mnie jakieś wały. Rzucały, strzelały, chciałbym kulę dostał w łeb. Wtedy bym spadł jak wór na łeb. Lecz powiem, powiem, powiem krótko wam, teraz już nie jestem sam. Wolę do was wrócić, wolę dla was grać, wolę dla was śpiewać i wolę tańczyć tak, ale powiem krótko do was. Słowa dwa. Kocham was i będę dla was grał. Kochani moi, powiedzcie słowa te, czy jest dla was dobrze, czy dla was jest to źle. Czy dobrze gram, czy znowu coś kiepskiego, bo ja nie wiem, czy mam być waszym kolegą. Powiedzcie krótko mi, co dzieje się, gdy na tym świecie wszystko dzieje się złe. Tu widzę złość, tam dobro znów też. Czy będzie mi to dobrze, czy będzie mi to źle? Ja tego nie wiem sam. Wy też nie wiecie. Chcielibyście, bym umarł, by nie było mnie na świecie. Bym trafił do dołku, w plastikowym worze. Czy będę na dworze, czy w jakimś otworze? O Boże, pomóż mi przy tych ludziach, bo nie rozumiem. I to mnie utrudnia na ziemi być, powtarzać coś, bo to jest zło, które powtarza mi to. Lecz ja wolę powrócić i dla was wszystko mówić, i wszystko grać, i dobrze wszystko robić, bo kocham was i mówię to, że nie ma tego na dobro, na zło. Powtarzam jeszcze tak, powtarzam jeszcze nie, lecz to, co robię, to nie jest już złe. Powtarzam wam wszystkim, moje słowa dwa. Tylko będę grał i będę grał rap. Tyk, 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 tang, tyk, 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 tę. Każde moje słowo nie jest złe, a dobre. Ty, tą, te, te. Więc ja wam mówię, nie będzie z tego źle. Każdy z was niech powstanie na nowo. Będzie kolorowo i będzie odlotowo, bo piękny jest świat. Popatrzcie na niego. Z góry. Niech zagrają wam kangury. Ja mówię to, co wy nie wiecie, popatrzcie na świat, to zobaczycie, co wiecie. Telewizja kłamie, ludzie też jak wy, ale ja wam powiem, śmiejcie się, hi, hi, hi. To wszystko jest dobre, to wszystko jest złe, ale to, co dobre, zamienia się na dobre. Wszystko z nieba zlatuje na ziemię. Nie mówcie tego, co mówicie na ściemę. Ja mówię wam, nie stoję już sam. Stoję z mymi ludźmi i na was gram.
I mówię tylko to, co ja wiem, nie będę ściemniał. I wszystko też dla was jest. Pęk.
Czy wy, kurwa, jesteście debilami?